Cześć, dobry. Witam Was w części drugiej materiału o patogenach energetycznych opisanych w książce Ali Swirinskaji Jak rozwinąć i wzmocnić swoją wewnętrzną energię, którą mam dzięki współpracy z wydawnictwem Astropsychologii. Poprzednio omawiałam Wam, czym są bakterie aury. Kto nie widział tamtej części, to serdecznie zapraszam obejrzeć, a dzisiaj przybliżę Wam, czym są wirusy aury. Jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy. Intro. Zacznijmy od tego, czym są wirusy i jak one działają. Wirusy, w przeciwieństwie do bakterii, które mogą żyć poza lub w ciele, wystarczy, że będą miały specyficzne warunki do tego, by się namnażać i istnieć, to wirusy są całkowicie zależne od żywych komórek i tylko wtedy mogą przetrwać i się namnażać. Na pojedynczą jednostkę wirusa w biologii mówi się wirion. Jeśli chodzi o żywotność wirusa poza organizmem żywym, to wszystko oczywiście zależy od rodzaju wirusa, ale zazwyczaj nie jest to dłużej niż od kilku do kilkudziesięciu godzin. I jak zatem można wywnioskować, wirusy to byty pasożytnicze. Żeby namnażać się i żyć o wiele dłużej, potrzebują żywych komórek, do których wnikają. Gdy już znajdą potencjalnego żywiciela, to w bardzo dużym uproszczeniu wnikają do wnętrza komórki i tak wpływają na DNA tej komórki, że ta komórka zaczyna powielać ich DNA lub RNA, dzięki czemu wirus się namnaża w organizmie. I kolejne powstałe wiriony atakują następne komórki żywiciela i wykonują tę samą akcję, przez co zaraża się coraz więcej zdrowych komórek, no a infekcja zaczyna postępować i dawać objawy i w niektórych przypadkach są to niestety skutki śmiertelne. Ale co z wirusami aury? Wirusy aury to nic innego jak takie formy energii, które wchodzą w naszą energię i w niej pozostają. W przeciwieństwie do bakterii mają one moc zmieniania naszego identyfikatora energetycznego, bo w poprzednim filmie mówiłam o tym, że każdy z nas ma unikalne drgania energii i jest to ten identyfikator energetyczny, coś takiego jak nasze linie papilarne. To właśnie nas odróżnia od innych, jest tylko nasze. Wirusy aury to taka forma energii, która właśnie zachowuje się jak wirus biologiczny. To ona wnika do naszego pola energetycznego i zaczyna wnosić zmiany do naszej energetyki. Jeśli oglądacie moje filmy uważnie, to zapewne też kojarzycie, że składamy się z kilku warstw pola energetycznego, które potocznie nazywamy aurą i właśnie często bywa tak, że wirusy aury nie zmieniają nam tylko jednej płaszczyzny aury, ale zaburzają nawet kilka jej warstw. I aura buduje nie tylko nasze zdrowie fizyczne, ale również psychiczne, więc wszelkie zmiany, jakie ta obca energia w nas dokonuje, mogą wpływać chociażby na to, że zaczynamy zupełnie inaczej siebie postrzegać, To jest taki najczęstszy objaw wirusa energetycznego, że zaczynamy myśleć o sobie źle. To może od razu zasugerować Wam, skąd takie niektóre wirusy energetyczne pochodzą. No, pochodzą z wypowiedzianych słów i niewerbalnych myśli. Zarówno słowa mówione, jak i słowa w naszych myślach wymyślane mają konkretny ładunek energetyczny, który wysyłany jest w konkretnym kierunku. Jeśli otaczamy się ludźmi, którzy mówią nam złe rzeczy, najczęściej niestety dzieje się to, kiedy jesteśmy dziećmi, to ten wirus w nas się namnaża i wywołuje błędne przekonania na nasz temat. Zaczynamy wtedy myśleć o sobie w taki sposób, jak to ktoś nam przekazał. Jeśli od małego słyszymy takie teksty typu, że coś chcemy zrobić sami, a ktoś do nas mówi, zostaw, ja to zrobię, albo kochanie, nie ruszaj, nie mamy czasu, ja to zrobię szybciej i tak dalej, to podświadomie rośnie w tobie przekonanie, że ty nic nie umiesz samodzielnie zrobić. Albo to, co zrobisz, jest złe, niewystarczające, jesteś zbyt powolny, powolna. Niestety często to powoduje, że zaczynamy o sobie myśleć, że jesteśmy niespełniający czyjeś oczekiwania, najczęściej oczekiwania otoczenia. Jeśli to się dzieje za dziecka, to my nie spełniamy najczęściej tych oczekiwań naszych rodziców, czyli naszych autorytetów, no a to jest najbardziej utrwalające się w podświadomości. I taka energia w nas zostaje i ona właśnie jest jak ten wirus biologiczny, bo zaczyna się namnażać. Nasz umysł działa w taki sposób, że bardzo szybko, mając jakąś myśl, zaczynamy ją powielać i szukać podobnych sytuacji. I jeśli wrzucimy sobie do głowy jakiś negatywny przekaz, który jest jakimś tam ładunkiem energetycznym, to on zacznie się dublować i ta negatywna energia zacznie nas wypełniać, tworząc taką trwałą konstrukcję, że po paru latach po prostu wierzymy, że to jest prawdą, że to właśnie jesteśmy my, że ta energia w nas to my. No i to brzmi bardzo podobnie do działania wirusa biologicznego, prawda? I żeby nie było, że ten film to tylko jakiś tam element wiedzy, który ode mnie otrzymujecie, to zróbcie sobie teraz autorefleksję. Bardzo pomoże Wam w to właśnie w Waszym rozwoju duchowym. Wypiszcie sobie w tym momencie, co myślicie na swój temat. Może ja się będę personalnie zwracać. Wypisz, co Ty myślisz na swój temat. Wszystko, co przychodzi Ci do głowy. Potem przeczytaj to sobie i zastanów się nad każdą sentencją, czy to, co napisałeś, napisałaś, jest przekonanie Twoje o sobie samym, czy ktoś Ci to włożył do głowy? A jeśli tak, to kiedy mogło to mieć miejsce?
I na przykład, jeżeli myślisz o sobie, że jesteś gruby, gruba, przeczytaj to sobie na głos i zastanów się, czy faktycznie jest coś z tobą nie tak. Według kogo jesteś gruby, gruba? Kto tak powiedział? Jeśli faktycznie masz nadwagę dość taką widoczną, to zastanów się, skąd ona się wzięła. To, że tyjemy czy chudniemy, nie jest procesem takim o. Bardzo łatwo jest powiedzieć, że ktoś jest obżartuchem, czy ktoś nie zna umiaru w jedzeniu i piciu, że ktoś jest po prostu grubasem, ale może ta osoba ma bardzo trudną sytuację w swoim życiu i dzieje się tak, że nie radzi sobie w niej i zajada stres. Ma jakieś zaburzenia kompulsywne. Może ta osoba chorować na niedoczynność tarczycy czy Hashimoto i nie jest zdiagnozowana, nie leczy się. Często bywa też tak, że osoby mogą nawet nie wiedzieć, co jest faktyczną przyczyną problemu i szukają w złym miejscu. I oczywiście mówię tutaj o przykładach, gdzie ktoś widzi swoją otyłość i jest źle tej osobie z tym, ale nie umie z tego wyjść, bo jeśli na przykład tobie się podoba to, jak wyglądasz, że masz tam parę kilo więcej i masz dzięki temu fajne krągłości, no to okej, to ten przykład ciebie nie dotyczy, tak? Bo ty nie znajdziesz nic w tym takiego negatywnego, co właśnie negatywnie cię obciąża. Ale chciałam podać ten przykład, bo wydaje mi się, że on jest taki bardzo ogólny i wiele osób może odnaleźć w nim siebie. Na przykład jeżeli w tym momencie ci jest z tym okej, to może na jakimś etapie życia nie było ci z tym okej, albo po prostu dobrze wiesz, że mówienie o w ogóle tym, jak ktoś wygląda, czy ma mało, czy dużo kilogramów, jest ogólnie takim bardzo delikatnym obszarem, na który się nie powinniśmy jako ludzie z boku wypowiadać. I wydaje mi się, że ten przykład właśnie dzięki temu jest o tyle dobry, że pokazuje, jak można rozkładać te zdania na własny temat w głowie, by dojść do tych podwalin tego naszego wewnętrznego krytyka, bo naprawdę, jeśli poświęcisz sobie chwilę i zastanowisz się, czy to, co uważasz na swój temat, jest faktycznie twoim zdaniem, to mogę <laughs> zagwarantować Ci teraz, że większość zdań na Twój temat, tych negatywnych, tak, przyglądaj się z tym negatywnym z stwierdzeniom, bo po prostu chodzi nam o to, żeby wykurzyć tą negatywną energię, to mogę Ci zagwarantować, że większość albo nawet wszystkie te przekonania będą po prostu nie Twoimi przekonaniami. To będzie coś, co zostało Ci włożone do Twojej głowy. To naprawdę dużo Wam powie takie ćwiczenie o Was samych. Taka to jest trochę praca z Waszym cieniem, tak? Że też może się okazać, że bardzo dużo wyjdzie rzeczy. Bardzo, bardzo dużo rzeczy się sami o sobie dowiecie. Kolejna taka sytuacja, kolejny taki wirus energetyczny. Ogólnie chodzi mi o takie właśnie niepisane zasady, o jakieś kwestie typu co wypada, a co nie, bo grupa ludzi sobie ustaliła jakieś właśnie zasady i trzeba ich przestrzegać, żeby właśnie nie wypaść z tego szeregu. I właśnie takie sytuacje są jak wirusy.
Tylko że często rejestrują się totalnie w podświadomości, że nawet nie jesteśmy świadomi, że takie zbieramy sygnały od otoczenia, bo wystarczy, że są to myśli ludzi dookoła nas. Każda myśl również wysyła konkretny ładunek energetyczny. Ta osoba nie musi tego powiedzieć werbalnie. Ona może być w waszej energii i myśleć negatywnie o czymś, co wy robicie. I wy i tak to podświadomie sczytujecie. Dlatego zadanie numer 2 to zastanów się chwilę i napisz albo pomyśl o jednym zachowaniu, którego nie wypada robić, ale nie jest to nic, co obraża drugą osobę, zagraża jej życiu czy coś tam innego. Znajdź coś, co dotyka Ciebie bezpośrednio i zastanów się, dlaczego tego nie wypada robić. Kto tak powiedział? Dlaczego? Czy Ty też tak uważasz? Jeśli tak, to dlaczego? I drąż tak długo, aż dojdziesz do źródła. Często wtedy się okazuje, że to nie są Twoje przekonania na jakiś temat, tylko czyjeś, dokładnie tak jak w tym poprzednim przypadku dotyczącym stricte Ciebie, czyli Twojego przekonania na Twój własny temat. Tak? To w tym zadaniu drugim zastanów się o jakiejś takiej ogólnej sytuacji społecznej, która według Ciebie nie jest społecznie akceptowalna. Dlaczego? Może jeszcze jeden przykład. Załóżmy, że podoba się Tobie coś, co publicznie nie przystoi Twojej płci. Jeśli na przykład jesteś mężczyzną, to chciałbyś na przykład nosić takie skórzane torby. One trochę wyglądają jak damskie i ogólnie sporo facetów je nosi w tym takim obszarze modowym, bo one są modne, dobrze wyglądają, ale w gronie na przykład Twoich znajomych czy najbliższego otoczenia są one wyśmiewane i mimo iż czujesz, że to Twój styl, to tego nie kupisz, bo nie chcesz, żeby Twoi znajomi się z Ciebie śmiali. U kobiet, jeśli na przykład dalej idziemy w takie przykłady, jeśli się zastanawiacie, może być na przykład kwestia golenia nóg. No niegolenie nóg u kobiet jest społecznie średnio akceptowalne, często się o takich kobietach mówi, że nie są zadbane, że są niechlujne i w ogóle, no ale po prostu może jakaś kobieta nie lubić tego robić po prostu, bo ma podrażnienia, bo nie chce jej się tracić na to czasu i inne kwestie na przykład, że uważa, że to jest nieekologiczne, że kupujemy te jednorazowe golarki. No różne są sytuacje, tak? I zastanów się na przykład, dlaczego golisz nogi, chociaż nie chcesz tego robić, czy dlatego, że boisz się, że się ludzie wyśmieją, czy tak ci ludzie wmówili, że trzeba golić te nogi. Jakie masz do tego podejście? Bo to właśnie to wszystko to są te wirusy. Kolejna taka sytuacja, kolejny taki wirus energetyczny, która działa na to nasze pole energetyczne w negatywny sposób, to są tak zwane trolle. Jeśli jesteś starszej daty, a wiem, że na moim kanale są osoby, które mogą do końca nie wiedzieć, kim jest troll w ujęciu społecznym albo internetowym, to ja już Ci właśnie teraz wytłumaczę. Trollem nazywa się osobę, która świadomie doprowadza innych do odczuwania negatywnych emocji i często robi to w celu rozrywki. I nie możemy tego mylić z hejterem, czyli osobą, która obraża inne osoby w taki sposób niekonstruktywny. Po prostu to nie jest krytyka, tylko to jest coś, co ma na celu zranienia tej osoby.
Trolle najczęściej mają na celu po prostu taką rozrywkę, że one nie mówią negatywnych jakichś rzeczy, ale mogą na przykład jakieś wymyślać historie, które są nieprawdziwe, albo jakieś rzucać zdania, które mogą kogoś zdenerwować, ale to nie są najczęściej wypowiedziane słowa odnośnie tej konkretnej osoby. Czyli hejter mówi coś na temat tej osoby, a troll najczęściej jakiejś sytuacji, która może dotyka tą osobę, ale nie obraża tych innych osób. W internecie trolle to są osoby, które celowo tworzą prowokacyjne komentarze lub właśnie posty, by wywołać burzę, czy wprowadzić jakiś chaos. I traktują to często jako właśnie tą formę rozrywki, albo też właśnie zaspokajają jakieś swoje wewnętrzne potrzeby, na przykład bycia w centrum tego chaosu, kontrolowanie tego wszystkiego, bo najczęściej taki troll jak wywołuje już jakąś taką burzę w internecie, no to staje się w centrum, tak? Wszyscy wtedy piszą na tą osobę, więc jakaś tam może być potrzeba uwagi zaspokojona. Ale to nie chodzi o to, że takie osoby są wirusami. Chodzi o to, że takimi trollami właśnie my często jesteśmy sami dla siebie i wtedy tworzymy takie wirusy energetyczne samodzielnie. I jak to jest możliwe? No, jest to możliwe w taki sposób, że gdy nie słuchamy własnych potrzeb z ciała, czy naszej głowy, czyli właśnie takich potrzeb psychicznych, czy emocjonalnych, bo je zagłuszamy czymś innym, to wtedy właśnie tworzymy takiego wirusa. I dam Wam przykład. Wasze ciało woła, że jest zmęczone, a my lejemy hektolitry kofeiny zamiast iść na przykład na drzemkę lub zadbać o te 8 godzin snu. Głowa jest przeciążona emocjami, a my zamiast zrobić sobie reset i pójść albo pobiegać na rower, pozbyć się napięć, odpalamy jakiś film, który daje nam niepotrzebnych bodźców i napięć. Wydaje nam się, że wiemy najlepiej, co jest dla nas dobre, a wystarczy słuchać tego, co mówi do nas nasze ciało. Im dłużej sobie nie dbamy o siebie, jemy źle, mało pożywnie, nie pijemy wody, tylko jakieś soki, herbaty, kawy, alkohol, to wszystko, co wypłukuje z nas wodę tak naprawdę, nie uprawiamy sportu żadnego, wiecznie mówimy, że brak nam na to czasu, nie śpimy tych 8 godzin, bo uważamy, że 6 godzin nam wystarczy. To tak naprawdę są brednie swoją drogą, bo osoby, które faktycznie wysypiają się po 6 godzinach, one mają konkretny gen to warunkujący i reszta osób potrzebuje 8 godzin, a dokładniej to jest 7,5, bo 30 minut jest na zaśnięcie. Polecam Wam bardzo książkę o śnie, o której Wam już chyba opowiadałam w jakimś poprzednim odcinku. Dlaczego śpimy się nazywa. Jeśli Was interesuje taki temat, to polecam Wam to przeczytać. Wracając do odcinka, jeśli każdą z tych potrzeb naszego ciała zagłuszamy tym, co nam się wydaje, że jest dla nas najlepsze, albo co my chcemy po prostu, bo na przykład chcemy sobie obejrzeć film, bo mamy tą wolną chwilę, ale nasze ciało już jest takie zmęczone, że nam wysyła sygnały, że trzeba iść spać, a my mimo to nie słuchamy tego, No to niestety, ale powodujemy, że się sami trolujemy, czyli dajemy sobie podświadomie komunikat, że jesteśmy nieważni. Skoro sami siebie nie traktujemy poważnie i z szacunkiem, to czy inni ludzie nas powinni tak traktować? Jeśli mamy długofalowo niezaspokojone jakieś potrzeby według piramidy Maslowa, to one odbijają się na naszym zdrowiu psychofizycznym, bo jest to zaburzanie naszej tej energetyki. Tworzymy takiego konia trojańskiego i samodzielnie go sobie wkładamy w nasze pole energetyczne, no i on potem zaczyna działać. I zauważ, że im bardziej odkładasz dobre rzeczy dla swojego zdrowia, tym później trudniej jest ich podjąć. Na przykład właśnie jeśli wiesz, że musisz wrócić do sportu albo w ogóle zacząć uprawiać jakikolwiek sport, to ciężko jest się zmusić do tego, żeby pójść pobiegać, pójść na rower, wybrać się na siłownię. No nie chce się tego robić, bo po prostu ta negatywna energia już tak w tobie działa, że ci się po prostu tego nie chce robić. Ale gwarantuję ci, że jak się zmusisz i wyrobisz sobie tą rutynę, ten nawyk, to potem ciało samo będzie się domagało tego ruchu i będziesz szukać tylko możliwości, żeby, nie wiem, pojechać rowerem do sklepu, pójść na spacer, cokolwiek, żeby tylko właśnie ten ruch sobie zagwarantować. Tak samo jest ze snem. Tak samo jest z jedzeniem takim pożywnym, tak samo jest z piciem wody, czy jakimiś innymi potrzebami ciała oraz naszej psychiki. I w tej samej kategorii jest dostrzeganie takich małych niewygodności, których potrzebujesz nie rejestrować z jakichś powodów. Na przykład masz mega niewygodną kanapę w salonie i za każdym razem boli cię kręgosłup, jak oglądasz na niej filmy, ale nie kupisz nowej, bo ta była bardzo droga i jest ładna, pasuje ci do twojego mieszkania. Albo żal ci pieniędzy, bo ta jest jeszcze przecież w dobrym stanie, więc po co masz się pozbywać dobrej kanapy, skoro możesz jeszcze na niej troszeczkę posiedzieć. No i niestety, ale to tylko będzie nawarstwiało w tobie napięcia i ten wirus energetyczny będzie się rozrastać, bo ty za każdym razem podświadomie siadając będziesz odczuwać ból. Te bóle będą później się powiększały, powiększały i nawet możesz nie zarejestrować, że to właśnie przez tą kanapę masz nagle jakieś bóle w kręgosłupie i musisz chodzić do fizjoterapeuty. A może się tak właśnie okazać, że to właśnie ta kanapa, która powoduje, że siedząc oglądając filmy co chwilę się poprawiasz, sobie wkładasz poduszki pod kręgosłup, bo cię boli, nie wiesz jak nogi sobie ustawić, albo po prostu masz niewygodną pozycję, bo się musisz tam garbić, pochylać czy cokolwiek. Kolejnymi wirusami aury są słowa, które wypowiadamy, które często powtarzane kreują nasz świat i przekonania o nim. O tym chyba każdy wie, że słowa mają moc sprawczą, ale nie każdy pamięta, że te słowa mają gęstszy ładunek energetyczny niż myśli.
Zarówno słowa, jak i myśli tworzą naszą rzeczywistość, ale jednak słowa mocniej na nas się odbijają i mają większą siłę rażenia. Zatem jeśli mówisz do siebie słowa typu nie dam rady tego zrobić, to niemożliwe, nie zasługuję na to, nie jestem odpowiednia, odpowiedni, nie jestem godna, godny, nie mogę tego dłużej znieść, nie mogę tego od ciebie przyjąć, łamie mi to serce, nie mam już siły, to od razu zmieniasz swoją energetykę na negatywną i zauważ, że tak jest, chyba najlepiej to zobrazować w trakcie wysiłku fizycznego. Jak załóżmy, nie wiem, zaczynasz biegać albo robić pompki i już czujesz, że tracisz siły i zaczynasz sobie mówić, nie no, nie dam rady, odpuszczam albo coś podobnego, to faktycznie nie dasz rady tego zrobić. To nie dasz rady. Ale jeśli zaczniesz z przekonaniem powtarzać sobie, że dasz radę jeszcze jedną pompkę zrobić albo jeszcze dasz radę ten kilka tam metrów przebiegnąć, żeby był ten pełny kilometr, no to od razu zauważysz, że dostaniesz tej siły. Ta energia do ciebie się ci podwoi. Naprawdę idę o zakład, że zrobisz te pompki, przebiegniesz te kolejne metry. I przekładając na obraz naszej energetyki, takie słowa, które same w sobie są takimi pociskami energetycznymi, wnikają w naszą aurę i zmieniają jej energetykę. Potem jest nam łatwiej sobie odpuszczać, dawać przyzwolenia na takie jojkanie nad sobą. I to wszystko naprawdę nie jest dla nas budujące. Jak my się ciągle później użalamy, że to wszystko jest takie niekorzystne i zaczynamy mówić, że Jezu, jesteśmy tacy biedni, że biednemu to wiecznie piach w oczy. No i jak utrwalamy sobie to przekonanie, że faktycznie jesteśmy tacy biedni, to dostajemy dokładnie to samo od wszechświata, tak? Ta energia po prostu w nas jest i to powoduje, że nasze wibracje się obniżają, przyciągamy coraz gorsze sytuacje. I dokładnie tak samo jest z afirmacjami. Po to uczymy się mówić pozytywne sentencje na nasz temat, by pokonać te wirusy, które już w nas drzemią prawdopodobnie właśnie od dzieciństwa. Kolejnym takim ładunkiem energetycznym, który działa w naszej aurze jak wirus, to utożsamianie się z jakimś naszym stanem zdrowia albo naszymi emocjami. To, kim jesteśmy, a raczej z czym się utożsamiamy, jest naprawdę ogromnym potencjałem energetycznym i możemy nieświadomie sami sobie odebrać tę siłę. Na przykład, jeśli chorujesz na depresję, to nie mów ludziom dookoła, że mam depresję. W tym zdaniu utożsamiasz się z tą chorobą. Trochę tak jakbyś ty już była scalona z tą chorobą, a jesteś tak naprawdę osobnym bytem, który choruje na depresję. Czyli jesteś ty plus coś tam. Czyli jeżeli komuś mówisz, na przykład lekarzowi, że właśnie chorujesz na depresję, to mówisz, że chorujesz na depresję, a nie, że masz depresję. Zdiagnozowano u ciebie raka, to nie mów mam raka, tylko choruję na raka albo zdiagnozowano u mnie raka. Ty plus coś. Czujesz się źle, smutno? Nie mów jestem smutny, smutna, tylko jest mi smutno.
Powtórz to sobie i zobacz, jak w ogóle naprawdę różnią się ładunkiem energetycznym te stwierdzenia, bo to naprawdę czuć. I oczywiście stosuj to do tych negatywnych stwierdzeń, bo do tych pozytywnych to możesz mówić, jak ci tam się woli, ale ta zasada ma się do tego właśnie negatywnego stwierdzania jakiegoś stanu rzeczy. Naprawdę to bardzo mocno czuć. Powtórz to sobie teraz, na przykład właśnie jestem smutna albo jest mi smutno. Zupełnie inaczej. Jesteś w stanie, jak mówisz jestem smutna, to od razu, jak ja tak powtarzam, to od razu czuję, że faktycznie moje całe ciało się robi smutne. A jak mówię jest mi smutno, to jakoś tak czuję z tego zdania, że to jest chwila. Że jest mi smutno w tym momencie, tak? Ale ogólnie ja nie jestem smutną osobą. Ja jestem wesołą osobą, jestem szczęśliwa, ale w tym momencie jest mi smutno. Rozumiesz, jaka to jest różnica? I teraz ostatni już wirus, którym jest twój cień. Gustav Carl Jung, określając właśnie, czym jest ludzki cień, powiedział, że człowiek, którym włada jego cień, zawsze przebywa we własnym świetle i wpada we własne pułapki. Oznacza to tyle, że nie możesz pozwolić na to, by twój cień prowadził ciebie przez życie. Jeśli nie za bardzo wiesz, czym jest twój cień, to polecam obejrzeć jeden z moich pierwszych filmów o pracy z cieniem. Tam dokładnie tłumaczę, czym to jest i o co w tym chodzi. W dużym skrócie chodzi o to, żeby być świadomym swoich cieni, wiedzieć, dlaczego zachowujemy się w konkretny sposób, dlaczego pewne rzeczy nas denerwują, dlaczego mamy konkretne przekonania na jakiś temat, ale nie pozwalać, by to nami kierowało. To tyle, jeśli chodzi o wirusy energetyczne. Pamiętaj proszę, że te nazewnictwo, takie jak bakterie energetyczne, czy tam bakterie aury, wirusy aury, wirusy energetyczne, czy będę mówiła w kolejnej części mówiła o jeszcze grzybach energetycznych, to tylko są określenia, które mają na celu wskazać podobieństwo w zachowaniu tych niekorzystnych dla nas energii do tych biologicznych patogenów. Dziękuję jeszcze bardzo mocno z tego miejsca moim patronom za wsparcie, bo naprawdę ja myślę, że bez Was moja przygoda z YouTube'em dość szybko by się zakończyła. Dajecie mi bardzo dużo motywacji do tego, żeby działać. Dziękuję również osobom, które wspierają mnie w niefinansowy sposób. Bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górę, za subskrypcję, pamiętajcie o dzwoneczku. Dziękuję też za komentarze. Jeśli chcesz mi pomóc po odbiciu zasięgów, to napisz coś w komentarzu, a jeśli nie masz pomysłu, to możesz napisać wirusy energetyczne. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeszcze czeka nas trzeci z tej serii, więc możecie go oczekiwać. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!